Od lat obserwuję generalnie dwa sposoby przeżywania przygotowań i ślubu. Albo jest tak, że w trakcie przygotowań, nawet bardzo, bardzo długo przed ślubem jeszcze, pary się mocno denerwują, ale w dniu ślubu już przychodzi na nie taki spokój na zasadzie a, będzie co będzie. Albo przygotowania idą okej, jakby na totalnym luzie, natomiast w samym dniu ślubu dopada je totalny stres. Często tak duży, że nie są w stanie normalnie funkcjonować. Czasami też jest tak, że panna młoda przez cały czas przygotowań była spięta, a w dniu ślubu już jest okej. Za to pan młody, który przez cały czas był na totalnym luzie, w dniu ślubu totalna spina. I to potrafi być tak paraliżujące, że nie potrafią wydobyć z siebie słowa, nie potrafią normalnie mówić, nie potrafią normalnie myśleć, nie mogą się skoncentrować, nie mogą działać. Czyli taka duża w ogóle dysfunkcja. O skutkach stresu i sposobach radzenia sobie z nim porozmawiam z moim dzisiejszym gościem Agnieszką Ewald, czyli facetką od stresu. Cześć!
Dzień dobry, cześć. Jak słyszę stres, to zaczynają mi błyszczeć oczy. <laughs>
No właśnie, stresujesz się?
No jasne, że tak. Nie byłabym wiarygodna w tym, co robię. A ojciec fizjologii stresu, Hans Hugo Selye, powiedział, że ten, kto się nie stresuje, ten nie żyje. Wniosek jest taki, że stres jest wszechobecny, wszędobylski, że każdy z nas się stresuje. Ty się stresujesz, ja się stresuję, panna młoda się stresuje, pan młody się stresuje, organista w kościele się stresuje, stresujemy się absolutnie wszyscy. Szkopuł tkwi w tym, że nie każdy potrafi oswajać ten stres, tak jak mały książę Lisa na przykład.
Kurczę, jakie ładne porównanie. No właśnie, bo gdy w ogóle szykowałyśmy się do tej rozmowy, przygotowałyśmy temat, napisałaś mi przepiękne sformułowanie, które ja tak sobie odkupiłam od ciebie. Nie wiem, czy wiesz. <laughs> Napisałaś, że zadbać o swój dobrostan. No właśnie, bo ten stres czasami jest dobry, on potrafi nam jakoś dać kopa, ale czasami, mam wrażenie, na dłuższą metę też nie ma dla nas za dobrych skutków. Natomiast ja bym też trochę nie chciała, żebyśmy rozmawiały jakoś mocno o tym długotrwałym takim stresie, bo na ten temat są opasłe tomiska, tak? Natomiast chciałabym, żebyśmy się właśnie zajęły tymi takimi krótkimi spięciami, które gdzieś tam nas dopadają i paraliżują.
No właśnie ten długotrwały stres, tak zwany stres chroniczny, to jest pokłosie tego, że my nie dbamy o swój dobrostan tak na co dzień, bo w tym oswajaniu stresów nie chodzi o to, że przed jakimś wielkim wydarzeniem my nagle mamy o siebie zadbać. Nie, my mamy robotę do zrobienia codziennie, małymi kroczkami i małymi sposobami, no ale każdy też musi znaleźć tę swoją strategię antystresową.
No bo tak, skoro stresujemy się codziennie i tych stresorów jest mnóstwo, od tych biologicznych, nie wiem, kiepska pogoda, słońce za bardzo świeci albo zbyt mało jest tego słońca, zanieczyszczenia, smog. Idźmy dalej, to są relacje różne. W Olsztynie to są korki nieustanne, to też jest wieczny stres. Ktoś mi tam machnie ręką, że źle przeszłam albo źle się zatrzymałam. Więc stresorów jest mnóstwo. Natomiast no właśnie, na koniec dnia musimy mieć takie przekonanie, że zrobiliśmy wszystko, żeby sytuację stresową domknąć. Domknąć i następnego dnia czekać na kolejną, bo nie ma życia bez stresu. Nie ma.
Kurczę, co to znaczy domknąć sytuację stresową?
No dobra, zdradzę ci coś. <laughs> Najnowsze badania nad stresem mówią, że najdoskonalszą formą domykania sytuacji stresowej jest ruch. Jakikolwiek ruch. Dla niektórych to mogą być, nie wiem, katorżnicze wyciski w siłce, bo to lubią. Ja nie lubię, bo jak idę, to patrzę, czy inni na mnie patrzą i wtedy kortyzol, hormon stresu rozwala mi głowę. To może być joga. To może być teraz grabienie liści, które spadają z tych jesiennych drzew. To może być bieganie, to może być rower, to może być pływanie, to może być włączenie ukochanej piosenki, potańcowanie sobie do niej. To może być świadome napinanie, rozluźnianie mięśni. Ja jestem wielką orędowniczką chodzenia, czyli rekomenduję i zalecam wszystkim młodym parom w szczególności, wyjdźmy, idźmy za rękę czy w samotności, ale idźmy, bo rzeczywiście ten ruch domyka nasz codzienny stresor. Przyjdziemy do domu, już będziemy całkowicie zrelaksowani, no i gotowi na to, żeby przyjmować kolejne strzały od życia, od ludzi, które będziemy dostawać. Jestem, tak jak powiedziałam, wielką orędowniczką chodzenia, bo to jest niesamowite, jak ten rytmiczny ruch stóp i nóg jest w stanie oczyścić pajęczyny, które spowijają nasze mózgi. Ładnie to powiedziałam.
Bardzo, ale wiesz co? Przyszło mi coś do głowy, że mam takie poczucie, że trzeba bardzo mocno rozróżnić odstresowywanie się od odcinania stresu. Zaraz ci wytłumaczę, o co chodzi. Bo ja na przykład mam taką tendencję, żeby w sytuacjach takiego silnego, intensywnego stresu wziąć telefon i zacząć grać. I z jednej strony mogę sobie myśleć, okej, fajnie, w ogóle nie myślę teraz o tym stresie, odstresowuję się, nie? Ale tak naprawdę to ja udaję sama przed sobą, że tego stresu nie ma, bo on w moim ciele ciągle jest. Ja czuję ciągle to napięcie. Ja po prostu próbuję oszukać swoją głowę. Nie myślę o tym, tego nie ma, nie istnieje. Jak taki struś, który <laughs> schował głowę w piasek.
No i tutaj wjeżdża cała ubrana na biało, ona prokrastynacja.
<laughs> Czyli takie nawykowe odkładanie spraw na później, tych rzeczy do załatwienia, które ja muszę zrobić, które gdzieś mi tam siedzą w tyle głowy, ale ja to odpycham od siebie, no i wybieram sobie na przykład granie w gry. I wśród prokrastynatorów jest taki rodzaj, do którego ty się zaliczasz, tak zwani gamerzy. <laughs> Oni grają, albo oni oglądają, co tam na tych wszystkich kundelkach i innych pundelkach się zadziewa, byleby tylko odsunąć od siebie myślenie albo działanie. Ja na przykład jestem Netflixiarą. Ja nałogowo oglądam seriale.
Czyli binge watching.
Na przykład, tak. Co tam? Są na przykład sprzątacze wśród tych prokrastynatorów, czyli on woli posprzątać dom, jego piekarnik lśni, jakby w ogóle wyjechał dopiero z MediaMarkt, a nie zajmie się tą rzeczą, którą musi zrobić. Natomiast Brian Tracy w swojej książce Zjedz tę żabę powiedział, ty zrób najpierw to, co masz do zrobienia i przyjdzie do ciebie ulga.
Akurat tak się składa, że ja znam tę książkę, ona w ogóle zmieniła moje życie. I właśnie to połykanie tej żaby na dzień dobry zmieniło mój schemat patrzenia na dzień i w ogóle schemat działania w ciągu tego dnia. Ale dobra, wróćmy do tematu. Co się dzieje z naszym ciałem, kiedy przychodzi silny stres? No bo właśnie my potrafimy sami siebie oszukiwać, ale jak dobrze rozpoznać ten stres w ciele?
Oj, stres uwielbia sobie przysiadać w różnych częściach naszego ciała. W formie napięć i w formie bólu. Stres boli. I są takie charakterystyczne miejsca, gdzie ten stres lubi sobie przysiąść. To są na przykład barki, to jest kręgosłup, to jest głowa, czyli takie napadowe, migrenowe bóle głowy. Niektórzy budzą się rano i nie mogą ruszyć szczęką, bo ten stres właśnie sobie w tych częściach naszej paszczy lubi przysiąść. Jacobson, amerykański, a jakże lekarz. <laughs> On popełnił książkę o znakomitym tytule You Must Relax. Ty się musisz zrelaksować. Bo jak ty się nie zrelaksujesz, no to upomni się o ciebie twoje ciało właśnie. Kiedy my się stresujemy, to w naszych ciałach dochodzi do licznych zmian. Między innymi właśnie napinamy to ciało. No i Jacobson stwierdził, że skoro ja napinam to ciało, no to muszę w jakiś sposób spowodować, żeby ono wróciło do swojej równowagi. No i wymyślił swoją progresywną relaksację mięśni właśnie metodą Jacobsona, którą bardzo, bardzo polecam wszystkim zestresowanym osobom, również osobom, które czekają na ten swój wielki dzień.
Internet jest pełen tych relaksacji. To są relaksacje prowadzone. Moja sugestia jest tylko taka, żeby na zimno, na sucho jakby znaleźć odpowiedni głos, bo nie wszystkie są relaksujące. Niektórzy wolą męskie głosy, niektóre damskie, a wiem, że niektóre mogą drażnić, czyli <laughs> powodować kolejny stresor. Czyli tak, na zimno odnajdujemy sobie odpowiedniego lektora. Ważne jest też, żeby zadbać o miejsce naszego relaksu. Żeby nie było tak, że ja jestem w połowie mojej relaksacji i nagle ktoś wpada, chcesz herbaty? <laughs> Okej, mogę chcieć, ale nie teraz. Więc to miejsce i ja pamiętam moje pierwsze wspomnienie z tej relaksacji Jacobsona było takie, że już się położyłam, już znalazłam wcześniej tego narratora, ten głos mówiący, bo to po prostu trzeba za nim podążać. Już leżę, już chcę napinać brwi, no bo zasada jest taka, że zaczynamy skanować jakby całe ciało, zaczynamy albo od napinania, rozluźniania brwi i w ten sposób idziemy przez całe ciało. No już jestem gotowa i nagle czuję, jak bardzo marzną mi stopy. Więc ja wiem, że dla mnie też jest bardzo ważny podczas relaksacji komfort taki termiczny. I nawet latem, jak tego Jacobsona uskuteczniam, to muszę leżeć pod cienkim kocem albo chociaż pod prześcieradłem. No i jak my będziemy tak napinać całe nasze ciało, to w pewnym momencie przebiegnie przez nie taki strumień relaksu. Uwielbiam w ogóle znaczenie słowa relaks z języka łacińskiego. On oznacza ulgę, spokój i wytchnienie.
Czyli to wszystko, czego nam bardzo często totalnie brakuje. <laughs> A no właśnie, bo my tak trochę mówimy o tym stresie w ciele, ale czy umysłem też go odczuwamy?
O, no jasne, że tak. Jakby to powiedziała dzisiejsza młodzież Wiadomix. Zobacz. My bardzo często podejmujemy decyzje pod wpływem myśli. My cały czas generujemy myśli. My teraz ze sobą rozmawiamy, ale jestem przekonana, że ty i tak uprawiasz swój dialog wewnętrzny. No bo my tak mamy. Po prostu. My non-stop ze sobą gadamy. I o ile to jest taki dobry, wspierający dialog, to jest wszystko okej. Ale bardzo często ten głos w nas przybiera postać wewnętrznego krytyka czy krytyczki. I on mówi, nie nadajesz się, nie wychylasz. Jak ty będziesz beznadziejnie wyglądać w tej sukience? Kto cię w ogóle namówił, żeby tę sukienkę założyć?
Totalnie nie wyjdzie ci ten podcast.
Nie wyjdzie ci ten podcast. <laughs> My ludzie mamy też taką tendencję, będzie ładne słowo, do ruminacji. Ruminowanie to jest w dosłownym tego słowa znaczeniu przeżuwanie. Czyli dana rzecz już się dawno wydarzyła, coś jest za nami, my tam zamknęliśmy za tym wydarzeniem drzwi, tam nawet nie ma takiego, wiesz, wizjerka, żeby sobie spojrzeć, a i tak pastwimy się nad tym, co tam jest, co tam było za tymi drzwiami. Rozkładamy to na czynniki pierwsze. Zastanawiamy się, a co by było gdyby, a dlaczego ja jej tak nie odpowiedziałam? Bo wiesz, że najlepsze riposty przychodzą w domu już <laughs> po kilku godzinach. Czyli tak, albo ruminujemy z tymi naszymi myślami, albo mamy taką drugą tendencję do zamartwiania się na zaś. I myślę, że to właśnie to zamartwianie się na zaś będzie bardzo widoczne w przypadku państwa młodych. Jak to będzie, co to będzie. A ten wujek, którego rodzice nas zmusili, żeby zaprosić, on na pewno zrobi nam jakąś siarę na tym weselu. I wiesz, i zamartwiamy się. Natomiast zapominamy, że nasze życie, ono odbywa się tu i teraz. Jak my tracimy energię na to, co było i na to, co będzie, to my już nie jesteśmy zasobni, żeby zadbać o to, co jest tutaj, żeby zadbać o moją relację, żeby zadbać o mojego narzeczonego czy narzeczoną i pójść z nim na spacer, żeby domknąć sytuację stresową. <laughs>
No właśnie, bo jedna z rzeczy, którą bardzo próbuję przekazać swoim parom młodym, to to, że to wesele jest dla nich. To jest ich uczta, którą oni mogą współdzielić z gośćmi weselnymi. Ci goście weselni są zaproszeni do współradowania się z nimi. I tak naprawdę w ogóle nie powinni zgłaszać żadnych obiekcji i powinni robić wszystko, żeby jak najbardziej uhonorować i uczcić to święto pary młodej. Ale wiadomo, pary młode jakby są bardzo zestresowane tym, czy rosół nie będzie za słony, czy kotlet nie będzie za zimny, czy wszystkim wszystko będzie smakowało. I z jednej strony to wynika z takiej naszej życzliwości i dobroci, że my chcemy o tych gości zadbać. Ale tak naprawdę powinniśmy zadbać najbardziej o samych siebie, bo to jest wasze święto. Okej, a powiedz mi tak na zakończenie, czy jest szansa, żebyś nam w tej chwili zdradziła jakieś ćwiczenie, które moglibyśmy sobie zrobić, żeby w takim momencie silnego stresu, żeby bardzo szybko on nam odpuścił, chociaż trochę?
Jest takie jedno narzędzie, które my zawsze mamy przy sobie. Zawsze, niezależnie od okoliczności. Bardzo często nie doceniamy tego narzędzia, ignorujemy, zapominamy o nim.
I to jest oddech. A on naprawdę potrafi zdziałać cuda. Taki dobry, świadomy oddech jest w stanie spowodować, że ten distres, który do mnie przyszedł, czyli stres negatywny, że on nagle sobie odlatuje, jak obłoczki na niebie. No i takie na szybko, myślę sobie, jak ćwiczenie do zastosowania przez państwa młodych, to może być takie ćwiczenie na przykład 7 do 11. Warto mocno osadzić się na podłożu. Jak już panie mają szpilki, to ja proponuję, żeby na tę chwilę nie je zdjąć, żeby mocno poczuć ten kontakt z ziemią, mocno się osadzić. I ćwiczenie 7 do 11 polega na tym, że bierzemy wdech, taki głęboki, z pępka i liczymy sobie w myślach do 7, a robiąc wydech, też przez nos postarajmy się to zrobić, chyba że ktoś ma krzywą przegrodę w nosie albo ma akurat katar, czego nie życzę w tym najważniejszym dniu. To wtedy przez lekko otwarte usta, ale generalnie przez nos liczymy sobie do 11. Ważne, żeby wydech był dłuższy niż wdech, bo przy tym wydechu dzieją się takie magiczne, uspokajające rzeczy. Czyli jeszcze raz, wdech liczymy sobie do 7 i wydech liczymy do 11. O, tak myślę sobie, że to będzie najlepsza opcja.
W takim razie ja zaraz zaczynam ćwiczyć, <laughs> żeby pozbyć się stresu na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie przynosił jak najwięcej tego właśnie dobrego stanu, dobrego samopoczucia naszym parom młodym. A Tobie, Agnieszko, przyserdecznie dziękuję za wspaniałą rozmowę i zostawiamy nasze pary młode z tymi dobrymi owocami i w dobrym przeżywaniu ich przygotowań i tego pięknego dnia. Dziękuję.
Jeszcze mam puentę. <laughs> Mam jeszcze puentę. Takim pierwszym filarem budowania odporności psychicznej jest optymizm, więc ja życzę wszystkim Państwu młodym tego optymizmu. Zobaczcie, że ta szklanka, czy nawet kieliszek z weselnym prosecco, niech on jest do połowy pełny, a nie do połowy pusty. No i na koniec mądrość seniorki spod Olsztyna a propos optymizmu i budowania tej odporności psychicznej. Ona powiedziała coś arcymądrego i arcyważnego. Ma 94 lata, więc wie, ile to trzeba mieć w 4 literach. To się w głowie nie mieści. <laughs>
Do usłyszenia.